Jest to na pewno kawał historii. Można pooglądać naprawdę piękne widoki. No i to jest coś, czego nie ma w Polsce. Jedna z nielicznych takich atrakcji na cały kraj.
Tak, zgadza się. Idziesz pierwszy raz?
Tak, to pierwszy raz jadę wąskotorówką do Bytomia.
A pan by coś powiedział tutaj?
Pierwszy raz właśnie z siostrzeńcem się zabrałem na taką wycieczkę i bardzo jestem zadowolony. Przyjemna podróż.
Pan jest tarnogórzaninem.
Tak, tak.